Dzień dobry, dzień dobry. A, to chciałem pokazać. Jak widzicie, jadą. Jadą z misją. No i jak dojadę, to pokażę. Także witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj troszkę później znowu, no bo live. A live, o, jeszcze zapomniałem. Przypomniałem sobie. Muszę się nasmarować, bo świeci już mocno. Więc do zobaczenia, do potem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jedziemy szybciutko. Zobaczcie, co się Sinie znowu stało. A ja wiem, co to jest. Ona mówi, że jakieś skurcze dostaje. But I tell you, the magnesium. Ja myślę, że magnezu mało, bo ona, że tak powiem, odżywia się nie za... No bo to wiadomo, jak to jest, nie? No spuchła jej ta noga, faktycznie, no. Zresztą druga trochę też, no ale... <laughs> Dobra, to już moje tam... Nie, spuchła, spuchła. Także może nie ma... No nie wiem już sam, no. Dobra, lecimy, bo... You work today?
Yeah.
Yeah? With like, you work like this?
I work every day like this.
Jezu. No dobra, no. Jedziemy no do tak mało. Jedziemy do tak mało szybciutko. Jedziemy, zmieniamy o właśnie, zmieniamy motorki. Ktoś tam mówił, że nie ma motorków, no jednak motorki są. Okay, oh, can you do it for me? I did it already for me, but you have the better one. Sina ma taki lepszy koreański. Nie tak dużo, ej. Dla mnie nie starczy. <laughs> You said $10 before. I have on the video. <laughs> Ja mam na wideo, że ona powiedziała, a teraz mówi...
No. No, I say I make for you $20.
A, chcesz mnie skasować. Dobra. Dobra, do zobaczenia za chwilę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Sina, why you take the water?
I want. I paying here, so I need to drink everything.
Yeah, but we just go to your brother where is too much water. <laughs> Ona mi tu macha ręką, że... O, pani sprzedaje coś.
Dobra, let's go.
Dobra, lecimy, lecimy, dobra.
No. You never stop do something. Eh?
I never stop. Muszę coś zrobić, bo tam ktoś mnie prosił. Znaczy prosił, no mówi, weź to powyrównuj.
What you want? What you make?
I make a knife.
Now?
No.
You take the... Niech Sina się... Take the care of the cats. O, mama wyprała moją brudną koszulę. Mama wash the shirt for me.
Yeah.
No dobra, I gonna cut this and you take care of the cats. Czyli niech się Sina pobawi z kotkami, a ja sobie... A, put them more there.
You already put. Busy every time. Always come here busy.
Jakie mam?
Who is it inside?
Inside, eh?
Bye.
Bye.
I'm so lucky today. My mom make the food what I like. The shrimp, pork, and this. Oh, Marek. Hello, Marek. No. How are you? How are you, Marek? <laughs> Dobra, bye. What I...
Sina, you don't have the other one?
Yes. No.
Ja mam tylko piłkę do metalu, no. To tak się... Oj! Niedobrze się tnie.
Where I make the camera good? Belly.
Co Beli? <laughs> Ale mówię, mam tylko piłkę do metalu, no to jest dziadostwo.
No, we don't have.
Znaczy, to dziadostwo.
No, don't do this.
I do.
Oh. Look this. Gree, be careful. You have problem soon. <laughs> Dobra, bye. I eat.
Bye bye. A co będziesz jadła?
I eat food now.
Okej.
Food. Oh, too big, eh?
Kurwa, piłka do metalu. O.
Look. <laughs> Hurry up. Bye bye.
Ojej, dzień dobry. My musimy uciekać. Ile uciąłem? 3 tylko. Ale jak ładnie za to. Bo no Sina do roboty. Już przyjechał też. No, zabieramy. Zabieramy coś. Zobaczcie jeszcze, co mi się stało oczywiście. No bo jakby inaczej. Co? A, samochód ze szkoły, dobra. Także dalej dokończę. No tego głównego to już chyba nie będę ścinał, nie? Taki zabytkowy. A resztę zetnę. Jeszcze tą piłką do metalu. No ja jest kochany. Co chciałem powiedzieć, bo przyszło mi do głowy takie... No smutne trochę. Ktoś mi napisał w komentarzach, jak dzisiaj dopiero to zobaczyłem.
Coś tam, coś tam, chodzenie po ulicach i coś tam, ja dziękuję i się odmeldowywuję. No coś w tym stylu, że tam odsubowuję kanał i tak dalej. No ja podziękowałem, przeprosiłem, pozdrowiłem. Szkoda, no ale no nie mogę tylko jeździć na motorkach, nie mogę tylko po świątyniach chodzić. Ja robię daily, czyli to, co się dzisiaj dzieje. Na przykład dzisiaj, nie wiem, Sina coś je, przyjechaliśmy tutaj po coś, ja obciąłem parę słupków, no nie wiem, no kupię jedzenie dla kotów, czy nie wiem, czy się właśnie przejdę po ulicy, pokażę miasto, bo jednak są ludzie, którzy są ciekawi cały czas, jak to gdzieś tam wygląda, jak to sobie ludzie tutaj radzą, jak oni żyją. Czasami ktoś skrytykuje, ale czasami ktoś powie, ej, ci ludzie nie są wcale tacy jacyś, że tak powiem, smutne miny nie mają i tak dalej. No nawet jeśli jest ta bida, nie, nawet jeśli jest tak zwana bida, to ta pogoda ducha jest u nich cały czas. Więc no przykro mi takie komentarze czytać. No dlatego mówię, no bo pozdrowiłem serdecznie, podziękowałem. Napisałem, że szkoda i tyle. Sina, biorę to mango. <laughs> Znaczy awokado, przepraszam. <laughs> O, jest.
Five, five.
Ej, znaczy są. Nie jest, są. No i co? A udają, że nie słyszą, nie? Udają, że nie słyszą. I jak tam? Życie? Udało się? No wam się udało. <laughs> Jak na razie. Zobaczymy, co dalej. Dobra.
Okay, go.
Okay, we go. I go, you go too. You take the pass up.
Okay, bye bye.
No. Because you don't know how to drive.
I know how to drive.
<laughs> Dobra, lecimy, bo naprawdę się spieszymy. Także do za chwilę. No to ja już wiem, dlaczego tu roślinki nie rosną. <laughs> To ja już to wiem wszystko. Kurczę, jakaś muszka mi tu lata, czy pajączek. Co, Beli? Nie za gorąco? Dobrze, ja uciekam, bo już Sina pojechała. O, jest szuflada. <laughs> Jest szuflada. Jest Marek. Tam tutaj mają. To u Pana Boga za piecem. Czekajcie, jak to się robi? Dobra, dobra. Dobra, lecimy. Saksebaj. Pani mama. Sina, how is your leg?
Yeah.
Yeah? A you know why? You know why?
I just buy now and I don't eat yet.
Ja wam pokażę dlaczego. Zobaczcie. Nie? Ja jej przywiozę magnes jutro, bo ja mam. Bo to jest brak magnezu. Ona mówi, że ma skurcze w mięśniach i tak dalej. No to brak magnezu. I bring you the medicine tomorrow, but if I see you eat this, it's no good.
No more hospitals. Czyli żadnych szpitali więcej. No more. O, ona się ze mnie śmieje, że ja tam dogaduję, ale no taka prawda, no. Sina, I never see you eat vegetables like you buy on the market and make for you. You have a kitchen here in a wind place. You can make for yourself. Halo.
Hello.
No, także mówię, że tutaj trzeba. Ja wiem, że to łatwo jest i na ba. Ja wiem, że to nawet smakuje. Sam kiedyś takie rzeczy jadłem, a szczególnie na drugi dzień, no.
Bye.
<laughs> Szczególnie na drugi dzień. No, ale przestałem i dużo się lepiej z tym czuję. Także.
No.
No i co teraz?
Dobra, bye. Tak.
Tak? Ale tak czy nie tak? <laughs> To jest dzikie z lasu też. No dobra. Trzymaj się.
Bye, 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 bye.
My przywieźliśmy coś. We bring something from tak mało, but don't say nothing. Okay? A ja jutro to odbiorę. No i w ogóle jutro ciekawszy odcinek. Zresztą codziennie są ciekawe, no, moim zdaniem. Zawsze coś się dzieje. No to są daily, więc zawsze coś się dzieje. Zaraz zasuwam do domu. Pa, pa.
Pa.
Cześć Michał, cześć.
Dzień dobry, dzień dobry. Ty już z obchodu codziennego wróciłeś.
Ja już z obchodu, ja już byłem, ty jeszcze spałeś, a ja już wiesz. Tylko strejnek była na nogach, a ja już na motorek, kask i operacja specjalna.
Tak. I operacja specjalna. Ale miałem nie mówić. Mam nie mówić.
No, tam nie jest wielka tajemnica, ale to dobra, to tam jutro pokażemy, bo to wiesz, trzeba ładnie zrobić, pokażemy, jak to jest, nie?
Tak. Jak to jest?
A powiedz mi jeszcze, bo masz odpowiedź dla pana Radosława.
To robiłem, tak, po researchu. To tak, w Kambodży dostępne są, znaczy jest szereg licencji, ale tak, jedna jest taka radioamatorska, jej uzyskanie nie wymaga żadnego kursu. Przedkłada się regulatorowi po prostu swoje dane, obcokrajowiec również może uzyskać taką licencję, tylko ta licencja jest związana trwale ze sprzętem, więc jeśli radiooperator zmienia urządzenie, to musi wnioskować o nową licencję.
Aha.
A to jest w ogóle bardzo fajny dokument, można tam gdzieś linka kiedyś wrzucić, bo szczególnie tam w comparison się zaczyna Wasza Ekscelencjo, prezesie tego, więc to jest tak ładnie napisane.
No tak, no ale to tak trzeba, no normalne, nie?
Druga taka licencja, która może być w obrocie takim nieprofesjonalnym przydatna, to jest licencja na import urządzeń nadawczo-odbiorczych, więc jeśli teoretycznie chcemy sobie z Alibaby ściągnąć jakiś radiotelefon, to zgodnie z przepisami też powinniśmy wystąpić o licencję na konkretną ilość tych urządzeń. I trzecia taka, która może być, chociaż to jest mniej wykorzystywane na razie, ale to się zaraz zrobi popularne na Użytkowanie telefonów satelitarnych i satelitarnych urządzeń nadawczo-odbiorczych, więc właśnie ze względu na to jeszcze tutaj nie ma dostępności tego Starlinka od Elona Muska, bo nie mogą się dogadać co do kwestii regulacyjnych.
Mhm. No dobrze, ale to wychodzi, że to jednak przyszłość, czyli jak coś, to chyba to jest takie przyszłościowe, tak?
No to jest przyszłościowe. Znaczy można teraz w Kambodży kupić.
Bo no jak nie będzie Starlink, to będzie zaraz inny Hinlink albo no coś tam zawsze jakiś link będzie, no.
Tak. Natomiast można kupić i użytkować Starlinka niezgodnie z regulaminem na terenie Kambodży, no tylko użytkownik ryzykuje tym, że jego konto może zostać zawieszone, jeśli się używa.
No tak, no, czyli jak ktoś chce robić coś na poważnie, to lepiej tego nie, no, że tak powiem, ryzyka nie podejmować.
Nie podejmować.
No, no.
No, chociaż tu akurat to jest usługa, która mogłaby się przydać, bo tam na prowincjach to jest spory problem.
Tak.
I wydaje mi się, że to może dlatego też się te negocjacje przeciągają, bo przypuszczam, że to państwo chce uszczknąć trochę dla siebie i też dostać jakąś pulę urządzeń na potrzeby tam administracji wojska czy czegoś.
No oczywiście, że tak. No wiesz, to jest biznes, no nie oszukujmy się, to jest biznes, czyli wiesz, no dwie strony muszą się dogadać i tak samo jak idziesz do warzywniaka, no patrz, po czemu te pomidory są?
No to jest oczywiście. Tak.
<laughs> No wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, to jest jedna rzecz. A i razem z tą decyzją administracyjną, która przyznaje prawo użytkowania tego radiotelefonu, jest nadawany znak wywoławczy przy pierwszej decyzji, on potem jest już zachowywany, nawet jak się wymienia sprzęt, więc tak to wygląda.
To bardzo fajnie. No my co, no jutro przygotowujemy już rzeczy pod krokodyla.
Znaczy tak duchowo bardziej, ty tam
Nie, fizycznie też, bo ja już pozałatwiałem parę rzeczy, więc fizycznie też. No i co? No już z tego, co słyszałem, internet brzęczy, że pieniądze już zaraz lecą, ciekną, więc no, to się będzie działo.
cieknął. Czyli jest szansa, że to przyszła sobota. Nie, no, jakby się coś miało, wielka szansa, że to się...
Wielka szansa, tak. Nawet dzisiaj jak jechałem, wiesz, bo ja byłem w tak mało. Ale dzisiaj jak jechałem, mówię, wjadę do steka, nie? Do pana steka. Wjadę do steka, ale mówię tak, niedziela. To nawet jakby był w domu, to tak trochę mi mówię, dobra, to niech ma ten spokój. No wiesz, o co chodzi, nie?
A nie wiem, czy nie mówili w końcu, że się ma gdzieś wybrać.
No nawet, ale nawet gdyby był, no to niech ma, no, w sumie niedziela, czas wolny, no.
Przekładali. Ewa ma to samo nieszczęście, co ja, też siedzi nad papierami, bo to jest właśnie dla nas najgorsze.
No. No tak, ja widzę, że ty tam cały czas coś grzebiesz i ten.
Tak, więc
No dobrze, czyli co, dziękujemy za live'a.
dziękujemy.
Fajnie było, śmiesznie i dość też sporo merytoryki i też było fajnie, no wiesz, no i było i ciekawie, i śmiesznie.
Taki i śmiesznie.
Także co, za tydzień można zrobić taką serię, że tam co weekend albo...
Za tydzień, a potem znaczy to jest potem długa przerwa od chemika, bo potem tak, mamy ze Srejnek wesele w Kampot, to jest chyba 5, a potem 12 już przylatuje moja mama. I potem następny
No dobrze, czyli kiedy...
3 tygodnie bez chemika, bo my potem kolejna sobota jesteśmy z mamą i ze Srejnek na Koh Rongu, więc...
Tak... No dobrze, no
Ale gdzieś się może tutaj jakoś...
to życzę miłego wypoczynku.
Ale to jeszcze będziemy się widzieć i słyszeć do tego.
No to będziemy się widzieć, tak, ale no dobra, no ale to w takim razie po tych, że tak powiem, zawirowaniach wszystkich.
Tak, ale po krokodylu możemy zrobić jak najbardziej.
Tak.
Tak.
Tak. Po krokodylu ja też jestem zajęty, będę więcej jeździł. No dzisiaj już jeszcze raz powtórzę, bo dzisiaj miałem taki no niewesoły komentarz, ktoś tam mówi, dobra, za te chodzenie po ulicy opuszczam kanał i tak dalej, nie? No ale no ja też nie mogę cały czas fruwać, wiesz, no na orbicie okołoziemskiej. No, chodzenie po ulicy to też coś daje, wielu ludziom się to podoba, no muszę balansować między tym i tym, także no przeprosiłem, napisałem, że szkoda, że tak, bo to pan był, zrezygnował, pozdrowiłem, no i tyle.
Wiadomo.
No co zrobić? No ja rozumiem, że może niektórych nudzić, ale niektórych ciekawi, no trzeba tak balansować, nie?
Tak.
Tak samo niektóry pewnie by powiedział, że wczorajszy live był nieciekawy, a wiele osób ciekawiło. No i co zrobisz, no?
Rzecz ocenna, nie? Także to tutaj
No ten złoty środek trzeba jakoś znaleźć.
wszystkim się nie dogodzi.
Dobrze, dziękujemy za live'a przede wszystkim jeszcze raz.
Dziękujemy. Miłej niedzieli życzymy, bo i u nas już trwa, ale
Miłej niedzieli, no tak, bo my to już jest zaraz ciemno, <laughs> zaraz ciemno będzie, ale miłej niedzieli dla was i co, no żeby ciepło się robiło coraz bardziej.
i w kontakcie operacyjnym.
I w kontakcie operacyjnym informacja została przesłana do pana Radosława, więc mam nadzieję, że obejrzy odcinek da lajka.
Tak.
<laughs> Dobra, bez śmichu chichu, bo to już mi się włącza tutaj ten.
Dwa.
Dobrze, Michale, ty do pracy, a ja też składam film, no.
Tak. Do pracy. Do widzenia.
Pa.
Dziękujemy ślicznie.
PalmowyKrzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.